Tralalelo, tralala.
Lawa dużo.
Gramy jedną ręką, bo drugą nie mogę.
Sigma, Sigma boy, Sigma.
Ty, nikt mnie nie goni.
Mówię Heil Hitler.
Myślałem, że ktoś taką ofiarę będzie gonił.
Jakiś
Oficjalną.
Dobra, nie wiem, ten kolor to jest fajny.
Ty jesteś Hitlerem.
No.
No.
Niebieski.
To jest Auschwitz.
Dobry.
Jezus
Dwóch już straszonych na City, teraz na Foreście.
Ja tutaj chodzę. Boże.
Dzień dobry.
Nie no i...
Dobra, pa.
Dobra, pa.
My graliśmy razem w Krejcy, a ty mnie teraz opuszczasz, to jest bardzo
Krej.
Jezu, nie wiedziałem, że taki dobry jestem jedną ręką.
Zrobi. Nie, nie, nie. No i to.
O, elo. Pimpki.
No.
Kurde, drzewo. Daję.
Ale no.
Pudło.
Dobra, będę miał ten obraz całe życie w głowie, nie?
Jak tak biegasz?
Nie no, idę na Polskę.
Teraz.
Nie wiem.
Dobra.
Ja nie wiedziałem, że jestem taki dobry jedną ręką, bro.
Ale chcę jedną ręką. Kątem woko wokiem.
Uuu.
Runa, euro, idę zobaczyć to ucięcie.
Jestem praktycznie lepszy jedną ręką niż drugą.
Oh my god.
Jezu, bo znowu zaraz coś przywalę.
No ten czarny.
Ogień, damn.
Oh, god damn, bro.
No nie.
God damn, brother.
Chyba jestem ostatni. Nie, jeszcze czerwony jest.
God damn, ale gówno, nie?
Dobra, idę na inną <laughs> Ten tu lewituje.
To jest...
No dosłownie.
O.
Na tej Polsce nic się nie dzieje.
Idę na inną Polskę. Ara.
Pa!
Uuu.
Na Polska.
Kondom nagrywasz? Nagrywasz kondom?
Coś ty.
Boże, ja cię lata nie widziałam.
Ty nagrywasz?
Ja pierdzielę.
Ty nagrywasz? O mój Boże.
No kto ma Lucy? Na Foresta idźcie. Elo.
Jestem na Foreście.
Teraz.
Boję.
O, fuck.
Piszon, jestem twoim fanem, dasz mi autograf.
Damn cooked.
Dzień dobry, panie Piszon. O, dzień dobry, kondom.
A ciebie znam?
A ty pandarek?
Nie, nie trafiłem.
No dobry, dobry, no.
Dobra.
A. Spadłem. Damn cooked.
Nie.
O, pandarek.
Ja tam sobie...
Cześć, tak.
No.
<laughs> Jezus, kilka razy to zadziałało.
Pamiętam twoje włosy i twojego wąsa.
GG.
Premium fuck you. O, Axolotl siema.
To co chwilę to.
O, elo.
Opa.
Zaraz się uduszę.
Jak się pojawi?
Kurde, ja bym kupił tą czapkę, ale fioletową, ale...
No way.
Albo te włosy, ale ja chcę wingsy kupić.
Uuu. Ja skoczę.
Chcę te wingsy kupić takie na łeb.
Ja skoczę.
A te wingsy niedługo wyjdą, powinny być w następnym.
One Point Fish. Natasza? Nie, to jest chyba Natasza.
Really, really good.
Kalifornia.
Yeah,
Nie, Natasza ja znaczy.
Kurde no, prawie cię dotknąłem.
Fanem.
Nie, to nie jest Natasza.
Nie.
O, prawie! A bliziutko było.
Nie, to jest moje.
Nie, bo ja się śmiałem z gościa, a gościu się kultał.
no way.
No kurde!
Ja nie no ma to jest co innego.
Get out. Pipek! Dawaj!
Okej.
Azor! Azor!
O, prawie.
Okej.
Oj.
Gdzieś ty dysapiernął.
Co tu się dzieje? Co to za język?
Ja idę grać z Dejla, mi się nie chce grać.
Tracking.
Ale pro. Ale teraz
Kupi tracking.
Skok!
Mix packing? O kurde.
Dasz mi szlak właśnie, kupię
Deją.
Ej, co jest?
nowy tracking nowy.
Taki dobry skok.
Jezu. Ja. Czemu nie siostra?
Tak,
To jest
Czemu
dobrze to
prawa małpo.
nie
słyszeliś.
Kajtek?
Jo pierdzielo no!
Uuu.
Jaki jumpscare!
Ty mój sąsiad kupi
Halo? Deep, deep, deep.
No kurde no!
Poperek pompo.
Gdybym miał drugą rękę, bym się odbił.
Dobra, już ci 100 razy słyszałem.
Nie! Mój fan mnie złapał.
<laughs> Za tobą jestem.
Mój idol.
Ale niemiły fan.
właśnie na wodzie.
Chyba.
Więc już nie.
Tej.
Dalej za tobą jestem. A, spadłeś, dobra. Ała.
Gdzie?
O, ale poszło teraz.
Nie witasz się.
Serio.
A, to jesteś moim fanem.
Nie jesteś z tyłu. Nie kłam.
No kurde nożem!
Ej, Dino! Dino!
Jestem za tobą. No prawie, no bym cię dotknął drugą ręką, gdybym miał.
Really, really good. Bo być.
Jesteś moim fanem.
Też to na woda.
Ja tak kiedyś piłem kole i tak bekałem, aż zawołałem się na Każdy beka.
Really, really good. Nie. To głupie było.
Też umiem.
Ja bym trochę z tobą pobawić się, to głupie było trochę.
Jak miałem to mnie kuzyna nauczyła.
Gdybym miał drugą rękę, no.
Widzicie, patrz, chciałem ci tak zrobić, patrz, chciałem ci.
Nie mogę z drugiej korzystać.